Witam wszystkich ponownie. Nie trzeba było długo czekać, aż się pojawił piękny kolejny pojazd z komisów. Ja nie wiem, co ja się tak uczepiłem tych komisów w ogóle. Słuchajcie, ładna Corsa. Prawie taka ładna jak moja. Nasza domowa, powiedzmy. Też obydwie są z 10 roku. Ale ta jak zwykle z komisu była zakupiona i przyjechała tak sobie na takie oględziny, powiedzmy po zakupie. Co jest dla mnie dalej niezrozumiałe. Jakiś tam wyciek płynu, zderzaczek odstaje, co tam, jakiś pedał gazu czasami nie działa. No to potencjometr wiadomo. To już sobie badałem tam komputerkiem, ale to było oczywiste, bo to często w Oplach się zdarza. Tu jakaś krateczka brakująca, przebieg był taki. No tak w środeczek całkiem ładny. No w automacie, kto wie, ten wie, że tak Opel chyba jakoś nie był za mocny w tych skrzyniach. Tak to niby cały, przejechałem się, to jeździ ten samochód. No ale podniosę ją i pokażę wam, co tam zaobserwowałem. Co pierwsze, co to widzieliśmy zabezpieczenie fajne, antykorozyjne. No to śmiech oczywiście taki. Teraz wezmę jakieś światełko i sobie zobaczymy tutaj. No płyn to klasyka, tutaj często te pompy ciekną niestety. Tutaj zobaczcie, jakie jest fajne zabezpieczenie wydechu. No ale tak, zaczynamy. Słuchajcie, saneczki. Nie wiem, czy to pływało gdzieś. Z drugiej strony jest to samo. Aż się zapytam z ciekawości, kiedy to były badania techniczne robione w tym samochodzie, bo to jest bardzo ciekawe. No ale to wiadomo, komisówka, tak? Słuchajcie, zawieszenie. No tam sprężyna skorodowana to nic, ale druga. Nie wiem, czy tu będzie widać. Nie, nie będzie tutaj widać. Ale zrobimy tak, o, i chyba tu będzie widać. Sprężyna pęknięta. No tam osłona porwana, no to wiadomo, że robimy komplet, tak? Czyli już bez sensu zostawiać, wymienić samą sprężynę, bo to ja w ogóle takie rzeczy się nie podejmuję. Jak robić, to już robić komplecik, bo to za chwilę będzie ciekł amortyzator i po co dwa razy robota, tu geometria, tu tamto i pretensje, no bez sensu. Także jak robić, to polecam Wam robić od razu po prostu cały pakiet i robi się zawieszonko kompletne. Łączniczki czasami się potrafią też nie odkręcić, no te może były zmieniane, bo nie pukają, ale tuleje na wahaczach, tam patrzyłem jeszcze jakie są, no ale tutaj te sanki to tragedia po prostu. To już jest po prostu no, zakaz jazdy, tak, bo to niebezpieczne jest. Wydeszek jakiś trochę ponaprawiany, ale spoko.
Błędy tam wyrzuca, tak, bo szarpie, wchodzi w tryb awaryjny. To wiadomo, ze względu na ten potencjometr, tam wyszedł mi potencjometr pedału gazu. No i przy okazji tam coś z przepustnicą, ale potem zacząłbym od wymiany tego pedału przyspieszenia i myślę, że problem z przepustnicą mi się skończył, bo to jedno z drugim związane jest. Ale tak, wracając do tej patolki tutaj, kolejnej. Hamulce nawet jakieś tam ma, ale tak amortyzator już się wylewa, pomijając zerwaną osłonę. Sprężyny, no to widać będzie tak samo jak z przodu zaraz strzelą, więc tutaj z tyłu też komplecik amorki, górne mocowania, osłony i sprężynki. No i tutaj to samo. Tutaj nawet jeszcze nie poleciał, ale już taki widać, że nawet kiedyś były zmieniane. Strasznie kuźwa dziwnie to wygląda ten samochód. Ale ma gazik, chociaż to po taniości jest. No i taki zobaczcie, a zakup auta z komisu po taniości. Ja nie mówię, że wszyscy tak robią, tak? No ale zobaczcie, takim cudem, że to się tak dzieje. No nie da rady kupić taniego samochodu, tutaj jakaś korozja będzie. O, a tutaj co było? Jakaś chemia chyba już. No dobra, nieważne. To na to nie przyjechał. No i rezystor dmuchawy jeszcze, bo tam chodzi tylko na czwartym biegu, więc podejrzewam, że sam rezystor by wystarczył, a może po prostu kostka się tam przygrzała, bo to się też tak często działo. Wydeszek tutaj, ozłączka. Także no tutaj, słuchajcie, no, robi się kosztownie, naprawdę, bo to jest zawieszenie sanki przede wszystkim, no sanki w internecie tam można znaleźć gdzieś tam za jakieś 7 stówek nowe, no, używanych to nie zalecam. Poza tym nawet nie powinno się montować takich, kupować i, znaczy kupić sobie można, ale montować w naszym kraju nie wolno takich używanych części, ale to pozostawiam bez komentarza. I zostawmy to tak. No to amortyzatory, tutaj tak samo górne mocowania z łożyskami, osłonka, odbój, no tu coś cieknie, spryskiwacz trochę. No, jest trochę takich zajęć, no. Jest trochę zajęć, sama głupia pompa wody też, no to już trzeba się tam dobierać. No rozrząd do sprawdzenia 200 tysięcy, no to przy okazji wymiany pompy tam jest takie okienko, gdzie można sobie odkręcić i powinno być widać napinacz, w jakim jest stanie, że tak powiem. Ile tam już wystaje ten tłoczek. Tu jakieś wycieki drobne spod wariatorka. Oponki, no takie no są jeszcze, tak, ale już tutaj o, tutaj widać już jesteśmy na granicy. Ale są przynajmniej dwie takie same na osi. Takie same zajebiste. Z tyłu natomiast już z tyłu są lepsze. Z tyłu są lepsze, poza tym, że przyparciałe trochę. Z przodu też są przyparciałe, to już sobie tam zaglądałem. O! Ten kierunek to chyba jest coś nie tak. Gdzie tu jest ten kierunek? Gdzie ten kierunek jest tu?
No nie wiem, no ale jeżeli jedziemy do przodu, to się kręci tak, a my tu strzałkę mamy w drugą stronę. Czyli to koło powinno być na prawej, a tutaj? A tutaj jak jest? O, ciekawe jak te szczęki wyglądają. A, tutaj też jest źle, czyli zamienione koła. Trzeba było zamienić lewe z prawym i wtedy było ok. Chyba że ktoś na wsteku dużo jeździ, to będzie lepsza przyczepność na wstecznym. No i tak, zobaczcie, tutaj też korozja. No i tak wstępnie sobie tak z ciekawości podliczyłem, to same graty, to na takich powiedzmy tańszych zamiennikach to mamy tam grubo ponad trójaka. Nie wiem jeszcze jak te wahacze w ogóle, tak, bo to liczyłem same sanki. Nie wiadomo jak drążki, bo tak się zacznie rozbierać, a dopiero tam wyjdzie. Także no myślę, że tak trzeba było z piątala na dzień dobry rzucić. Taki start. No i to jest samochodzik z komisu, w którym miał być tylko taki przeglądzik. Taki przeglądzik i coś tam cieknie płyn. Więc nie tam, żebym się czepiał, kuźwa, ale no sami widzicie, jak to wszystko wygląda. No to po prostu to jest kuźwa dramacik. No dobra. Poczekamy sobie. Tutaj jeszcze pokażę wam ciekawostkę. Nakrętki. Nie wiem, o co chodzi. Ale kuźwa to jakieś czujniki może prędkości mają. O i popękana oponka trochę. Elegancko. No to myślę, że by było tyle, jeżeli chodzi o tą Corsę. Silnik chodzi nawet, skrzynia trochę przeciąga te biegi, ale to też trzeba by zacząć od tego pedału, bo on wchodzi w tryb awaryjny, więc nawet nie mogłem się tym normalnie przejechać. No ale te skrzynie to takie, no te mechanizmy, to takie ala automaty, takie półautomaty to są. To jeździło w grupie PSA, no i tak takie trochę dziwne, no. Nie ma jak klasyczna skrzynka po prostu. Jakiś ZF-ik czy coś, to jest wieczne, jak ktoś dba. No i inna kultura zupełnie. No dobrze, to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o tą krostkę. Jak mi coś jeszcze tutaj przyjdzie do głowy, coś znajdę, to dorzucę, no. No ale teraz opinię pozostawiam każdemu indywidualnie sobie do... <clears throat> Akcja. I co to wyszło z tą Corsą? Z Corsą wyszło tak, że ten samochód jednak został zakupiony, no tak jak wiecie, z komisu, mówiłem na początku, ale no nie za 1000 zł, no przecież to za 1000 zł to przecież wiemy, że to są gruzy, więc jak to ktoś powiedział, czego się spodziewać? No wiadomo, czego się spodziewać. Ten samochód, z tego co wiem, był kupiony za ponad 10 tysięcy, więc powinien być ok, prawda? Jak za dychę już kupujemy taki samochód w komisie za ponad dychę, przypominam, to 15-letni oczywiście, to ja myślę, że wszystko jest tip-top. Nic nie trzeba robić. Więc co? No więc tak jak widzimy tutaj tą pękniętą sprężynę, to się naprawi.
Tutaj te saneczki tak wyglądają. Migomat zaraz przyniosę. Wahacz też. Kawałek blaszki, baranek. Tą sprężynę na szczęście mamy drugą część. Też się naprawi jeszcze. Wydeszek, no to co? Wydeszek to jest bajka, przecież ta złączka, ona jest jeszcze dobra zupełnie. Ci mechanicy to oni tak wymyślają sobie tylko, żeby wyciągnąć kasę od ludzi. Tutaj jest wszystko dobrze. Tutaj ta rurka to jest też, o, ona jest w porządku. Tutaj pastą trzeba, albo klejem do szyb, chociaż nie, bo się zapali jeszcze. Amortyzator, to ja już wiem, co do tego będzie potrzebne. Słuchajcie, wpadłem na doskonałe rozwiązanie, skoro ten samochód ma być dobry, no skoro tyle kasy zostało, powiedzmy, na niego wydane, więc ten samochód musi być dobry. Więc ja zrobię czary mary tutaj. Stąd zaczarowany ołówek. Użyję zaczarowanego ołówka i kilku drobnych pierdółek. Zaraz wam pokażę jakich. Mianowicie takie doskonałe, proste i tanie rozwiązanie naprawy. Czy to będzie naprawa? No powiedzmy, że takie podpicowanie, powiedzmy, żeby to pięknie wyglądało. Ta Corsina, żeby wyglądała jak kupiona za te swoje pieniądze, za te pieniądze, które zostały wydane, to żeby ten stan pasował. No to co? To jazda. Idę po migomat. Do dzieła, zacznę od tego wahacza chyba. Ale nie będę tutaj nic spawał. Myślę, że farba zrobi robotę. Zobaczcie, jak ta farba pięknie robi robotę. No i oczywiście cała twórczość zaczarowanego ołówka. Dobrze mieć marzenia z dzieciństwa i mieć taki ołówek schowany w szufladzie, to zobaczcie, nic nie trzeba wymieniać, tylko wystarczy pomalować i już jest pięknie. Już nie widać dziur. O, zobaczcie, jak ten wahacz, to go tak, to tamten malowałem, tamta strona była taka dziurawa. Widzicie, jaka farba dobra. Nity to srebrzanką. No wydech też. Srebrzanka tutaj, troszeczkę tam modernizacji. Zapomniałem pomalować sondy. Trudno. Jakoś przeżyję. Rura piękna. I znowu będzie, po co to w ogóle robione jest? Po co? No właśnie po to, żeby ludzi uświadomić, że już jadąc na takie zakupy nawet, gdzie się wydaje, że wydajemy więcej kasy i oczekujemy, powiedzmy, czegoś lepszego, no weźmy jednak kogoś, kto się zna, albo jak nie znamy się, czy nie mamy takiej osoby, chociaż podjechać na pobliską stację kontroli pojazdów Bo naprawdę, wiecie, te farby też trochę kosztują, tak? Żeby tak ładnie to wszystko tutaj pomalować, jak to wygląda, no to trochę tej chemii trzeba było zużyć, tak? Ale ten samochód ma badania techniczne, o tam gdzieś jeszcze pomalowałem pompę, ale nie widać stąd. Trudno, ale ją pomalowałem. Czy może tu będzie widać? Nie widać. Może pokażę z góry, może nie. No tutaj już nie domalowałem katalizatora, bo zabrakło mi farby. Ale ogólnie takie malowanie wygląda tak, także przestrzegam. Nie to, że ja się czepiam do wszystkich komisów, bo mówię, nie wszystkie na pewno takie są, bo są, wierzę w takich uczciwych. Aczkolwiek nie wiem, czy nie pokażę też Corsy, którą zakupiłem ostatnio, bo też z tego samego roku. I sobie zrobimy takie porównanie. Ten sam rocznik, no i w sumie kupiłem jakby trochę taniej, tylko z głowicą w bagażniku. No ale to takiej normalnej to nie można kupić przecież. No i tak, zobaczymy. Teraz chyba jest szansa, że z tą farbą tutaj za 2 miesiące przejdzie badanie techniczne. Geometria została potem ustawiona oczywiście na karnisze. Kolega tej z sąsiedniego zaprzyjaźnionego serwisu ma doskonałe karnisze z lat 90. One świetnie ustawiają geometrię kół. No i opony. Opony są 4 z bieżnikiem, takim samym. No i to też robi wszystko zaczarowany ołówek. Nic nie trzeba było kupować, wydawać. Tak miało być w pakiecie. No to tyle tego gadania na ten temat. Może być, no Corsa myślę, że trochę jeszcze pojeździ. Ale pamiętajcie, nie kupujcie takich parchów bez kontroli, bo później tak to się to wszystko kończy. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak się podobało, to pomóżcie Zosi. Jak nie, to też. I zapraszam do kolejnego materiału. Pozdrawiam.